Umówienie wizyty w serwisie z usługą Door-to-door. Jeśli potrzebujesz wykonać jakąkolwiek usługę serwisową, a nie masz czasu, by do nas przyjechać, wybierz usługę Door-to-door. Za pomocą aplikacji Autogala wybierz zakładkę Serwis, a następnie zakres usług, które mamy wykonać. Wpisz aktualny przebieg i przejdź dalej. W tym miejscu kliknij opcję Door-to-door. W kolejnym kroku wybierz odpowiednią datę oraz adres, z którego mamy odebrać Twoje auto. Zapisz ustawienia. Uzupełnij datę oraz miejsce dostarczenia przez nas samochodu po wykonaniu usługi serwisowej. Miejsce możesz też wybrać z listy. Po zapisaniu Twojego wyboru przejdź do podsumowania. Tam znajdziesz wszystkie informacje na temat usługi. Jeśli wszystko się zgadza, naciśnij przycisk Umawiam się. Po chwili otrzymasz informację, że Twoje zgłoszenie zostało przyjęte. Aktualny status możesz sprawdzić w zakładce Moje zgłoszenia. O każdej aktualizacji Twojego zgłoszenia zostaniesz powiadomiony za pomocą aplikacji. Ostatnim procesem potwierdzenia umówienia usługi w naszym serwisie jest otrzymanie wiadomości SMS z krótką informacją. Sprawdź sam, jakie to proste.